To dla mnie ważne. Jako autor wynajmuję A I, żeby używała mojego głosu i czytała wybrane wiadomości. Miej jednak pewność, że za każdą informacją stoi ludzkie doświadczenie redakcji Voice House. Ze studia Voice House seria podcastów H R in Brief od H R na szpilkach. To najważniejsze informacje o zatrudnieniu, prawie pracy i rekrutacji. Resort Pracy zapowiada gruntowne zmiany w orzeczeniach lekarskich. Proponuje zalegalizowanie okazjonalnego wykonywania pracy przez chorych pracowników. W myśl aktualnych przepisów taka dorywcza praca jest powodem utraty prawa do zasiłku. Dodatkowo, na zwolnieniu lekarskim będzie można pracować u jednego pracodawcy, a u drugiego nie, jeśli tak uzna lekarz. Rosną obawy, że nowe przepisy wręcz zalegalizują nadużywanie zwolnień lekarskich. Proceder kupowania L cztery w internecie kwitnie w najlepsze. Zwolnienie można nabyć za niecałe sto złotych w kilka minut. Niestety o tej sferze urzędnicy resortu pracy milczą. Tymczasem ZUS podał do publicznej wiadomości najnowsze dane o wyłudzonych zwolnieniach lekarskich. Na trzydzieści pięć tysięcy skontrolowanych chorych pracowników, pięciu tysiącom osób zakwestionowano prawo do zasiłku chorobowego. Odzyskana kwota to ponad dwanaście milionów złotych. Liczba pracodawców korzystających z narzędzi do śledzenia pracowników podwoiła się od początku pandemii i wciąż rośnie. Potwierdzają to badania Instytutu Gartnera. Monitoring pracowników przybiera różne formy. Od elektronicznych rejestratorów czasu pracy przez systemy G P S instalowane na służbowych samochodach, aż po śledzenie służbowych skrzynek mailowych i obserwację działań pracownika w internecie podczas pracy. Pracodawcy nie mogą jednak działać samowolnie. Ramy monitoringu określają przepisy prawa. Nie można nagrywać zatrudnionych po to, by kontrolować ich czas pracy. Decydując się na stosowanie monitoringu, pracodawca musi transparentnie poinformować o tym zespół. Nagrywanie jakichkolwiek osób bez ich wiedzy uznaje się za bezprawne, sprzeczne z dobrymi obyczajami i naruszające zasady współżycia społecznego. Może dojść do naruszenia dóbr osobistych nieświadomego nagrywanego pracownika, który z tego powodu może rozwiązać umowę o pracę bez wypowiedzenia. Czy zatem warto śledzić pracowników? To zależy. W przypadku pewnych branż ma to ogromne znaczenie dla zapewnienia bezpieczeństwa zdrowia, życia i mienia. Europejska Rada do Spraw Badań Naukowych wykazała jednak, że monitoring przyczynia się do zmniejszenia satysfakcji z pracy i wzrostu poziomu stresu, a to z kolei prowadzi do zwiększonej rotacji pracowników. Pracodawcy uważają, że posiadane przez ich zespoły umiejętności i kompetencje są wystarczające. To argument, który powstrzymuje ich przed inwestycjami w szkolenia pracowników. Jak podaje GUS, aż sześćdziesiąt procent firm nie prowadzi działalności szkoleniowej z tego właśnie powodu. Tymczasem im większa organizacja, tym więcej szkoli swoich pracowników. W firmach zatrudniających powyżej dwustu pięćdziesięciu osób ze szkoleń korzysta ponad osiemdziesiąt procent załogi. W firmach do pięćdziesięciu osób odsetek spada do trzydziestu pięciu procent.
GUS obliczył, że inwestycje szkoleniowe ponoszone przez przedsiębiorstwa stanowią jeden procent kosztów pracy. A jak szkolenia przekładają się na czas pracy? Okazuje się, że pracujący spędzają na kursach pół procent ogólnego czasu pracy. Rocznie na jednego uczestnika przypada nieco ponad siedemnaście godzin spędzonych na kursach. Postęp nie zmniejszy tej liczby. Eksperci Światowego Forum Ekonomicznego zauważają, że okres połowicznego rozpadu umiejętności wynosi obecnie pięć lat. Oznacza to, że połowa tego, czego nauczymy się dzisiaj, w ciągu najbliższych pięciu lat, przestanie być aktualna. Zbliża się czas świąt, a wraz z nim okres wzmożonej działalności C S R w firmach. sześć na dziesięć osób przebadanych w ramach raportu Fundacji B N P Paribas i Akademii Rozwoju Filantropii w Polsce oceniło, że główną korzyścią z wolontariatu pracowniczego dla pracodawców jest integracja zespołów. Planując aktywności, w ramach których będziemy nieść pomoc, warto znać podstawowe zasady, by zapewnić bezpieczeństwo swoim pracownikom. Choć w przepisach Kodeksu pracy nie ma szczególnych uprawnień przysługujących zatrudnionym, którzy angażują się w akcje wolontaryjne, pracodawcy mogą sami o tym zadecydować, na przykład przyznając pulę dodatkowych dni wolnych. W takim przypadku zastosowanie mają standardowe reguły planowania i rozliczania czasu pracy. Warto mieć też na uwadze, że obowiązkiem korzystającego z pomocy wolontariuszy jest zapewnienie im bezpiecznych i higienicznych warunków pracy oraz poinformowanie ich o ryzyku dla bezpieczeństwa. Wydaje się, że w wolontariacie obowiązuje zasada podobna do tej znanej z samolotów. Najpierw zabezpieczyć swoje zdrowie, aby z sukcesem nieść pomoc innym. A skoro myślami jesteśmy przy końcu roku, słuchaczy podcastu z pewnością ucieszy fakt, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będziemy pracować o osiem godzin mniej niż w obecnym. Łącznie w przyszłym roku przepracujemy dwieście pięćdziesiąt dni, a sto piętnaście dni będzie wolnych od pracy. W lipcu i październiku pracować będziemy najwięcej, bo aż dwadzieścia trzy dni, a najmniej w listopadzie. To było H R in Brief od H R na Szpilkach i Voice House. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.